Witajcie, dzisiaj na kanale Blaupunkt. Yy, uszkodzone są LEDy. Także co, wymieniamy LEDy i sprawdzamy, czy będzie wszystko ok. Czy będzie obraz. Bo, bo teraz po włączeniu jest obraz, ale yy, dopiero pod światło, jak latarkę się zaświeci, to coś widać. Jeśli kanał się podoba, zostaw łapkę, suba, komentarz. Jak widać, ramkę mamy zdemontowaną. No jak widać, ramkę mamy zdemontowaną. Widać po LEDach, że są uszkodzone. Także co, bierzemy się do, za wymianę LEDów. Jeśli film... Jak widać, telewizor został naprawiony. Jeśli, łapka się, jeśli film się podoba, zostaw łapkę, suba, komentarz.